No hej moi mili. Witajcie na YouTubach, witajcie. Troszkę mnie znowu nie było, ale przychodzę wieczorkiem. Ten film to oczywiście będzie vlog, ale chcę wam pokazać rzeczy właśnie z wielkanocne, które kupiłam. Dlatego ten film się nazywa Haul Wielkanocny, ale no też będą wplecione tutaj motywy vlogowe, także jeśli macie ochotę zobaczyć kolejny taki film u mnie, no to zapraszam. Akurat jestem teraz w kuchni, jest godzina, słuchajcie, 21, no delikatnie po. I zabrałam się właśnie za robienie kolacji. W ogóle nagrywam tego vloga przy okapie, tak jak Kamil u siebie zawsze na filmie. <laughs> Tylko takiego nie mam, jak ty masz na ten takiego błyszczącego, takiego wiesz, tylko mam pokrytego jakąś farbą czy czymś, tak, to troszeczkę inny, ale <laughs> zachowany ten sam element jest. Także brakuje mi tylko kafczana i po prostu idealnie pasuje. <laughs> No tak się śmieję, kochani. Słuchajcie, zrobiłam sobie kolację. Nie wiem, czy po prostu jest to takie, wiecie, wizualnie apetyczne, ale <laughs> jest tu bagietka, twarożek, który sama wczoraj robiłam, sałata i ogórek świeży. I właśnie zostało mi jeszcze tego twarożka. Wam mogę pokazać, słuchajcie, jaki mam piękny twarożek tutaj. Dałam właśnie biały ser z Lidla. Nie polecam, ponieważ ten ser w ogóle nie ma żadnego smaku, jakoś tak nie ma takiego smaku mlecznego, tak jak normalnie twarogi powinny mieć. Tylko w ogóle jest taki bezpłciowy trochę. Także musiałam dużo, dużo soli i pieprzu dać, żeby w ogóle miał smak jakoś ten ser. Mam rzodkiewkę, szczypiorek i cebulkę. Także no mega wyszedł ten twarożek. Wczoraj robiłam i dzisiaj właśnie dałam sobie na bagietkę. I słuchajcie, chciałam wam powiedzieć, może to takie durne mówić o kiełbasie na YouTubie, no ale pokazuję wam jedzenie, no to pokażę wam też kiełbaskę, która udało mi się w Biedronce dorwać. I ta firma, czekajcie, nagrywa się, ta firma się nazywa Tradycyjne Wyroby Lisieckie, Płatek, Przetwórstwo Mięsne. I dlaczego ja o tym mówię, słuchajcie? Dlatego, że przeważnie, pokażę wam tu z bliska, przeważnie właśnie składy kiełbas są fatalne, a tutaj jest tylko tak, mięso wieprzowe, mięso wołowe, sól, czosnek, cukier, pieprz. Osłonka jadalna, jelito wieprzowe. Także słuchajcie, tak wygląda ta kiełbaska. Jest taka ciemna. I mówię o tym dlatego, że bardzo ciężko jest w dzisiejszych czasach dostać właśnie dobry skład, jeśli chodzi o wędliny i kiełbasy i tego typu wyroby. I chciałam wam powiedzieć, że jest w Biedronce. Taki kawałek wyszedł mi za 10 zł.
I naprawdę z bardzo dobrym składem, także czekajcie, do kiedy ona jest? Do 30, dobra. To będę musiała zaraz ją zjeść, znaczy zaraz, no niebawem. Nie wiem, jak smakowo będę Wam mówić, ale wiem, że teraz wszyscy patrzą na składy i zwłaszcza na te wędliny, żeby były po prostu bez tego E. Także polecam Wam przejście do Biedronki, zobaczyć na te kartony, troszeczkę tam pobuszować i naprawdę zajebisty skład. Łaciaty mój ulubiony. Tak, zdarza się, że jem biały ser, zdarza się, że jem śmietanę. Muszę sobie raz na jakiś czas wprowadzać nabiał, no bo skąd mam brać wapń, kochani moi, no to tak się nie da. <laughs> To tak się nie da. Czasami trzeba. Serek piątnica bardzo lubię. Też lubię z tej serii truskawkowy. Taki przegląd lodówki sobie robimy, <laughs> kochani. Oscary, bo są w niedzielę. Nie wiem, kiedy wrzucę Wam ten film, być może jutro. A jutro jest piątek, także w tą niedzielę 29 marca są Oscary i kupiłam sobie moje ulubione Delicje. One są orange, czyli mają taką żelkę pomarańczową w środku. O Jezu, nie ma ostrości, o. Są super, naprawdę polecam Wam, genialne. W smaku przepyszne i do tego rurki właśnie z Tago. I to jest mój zestaw na Oscary, bo Oscary będą od 3 w nocy do 6 rano leciały, także to jeszcze w niedzielę. Na Canal Plus jak coś. Nawet jak nie płacicie za ten kanał, to będzie on dostępny, także spokojnie. Też sobie witaminy ostatnie, polecam Wam je. To są witaminki, słuchajcie, Body Max. Smak czarnej porzeczki to jest żelazo i witamina B12. I tutaj też jest witamina C i kwas foliowy. Także polecam, bo już to używałam. I naprawdę bardzo, bardzo super. Widać zmiany w badaniach, jeśli macie niedobory. No to kochani co? Przechodzimy do kolacji. Zaraz zabieram się tutaj za moje kanapeczki. Przenoszę Was bardziej w stronę tutaj kanapy. W ogóle widzę, że Hotel Paradise leci. Muszę na rajskie rozdanie zdążyć. Jestem ciekawa, czy odpadnie Michał, tak jak obstawiam. <laughs> Jeśli będę montować ten film, to już będę wiedzieć. Także Wam napiszę, czy miałam rację, że odpadnie Michał. <laughs> Także kochani, przenosimy się tam i będziemy kontynuować vloga i pokażę Wam te rzeczy, które kupiłam. Nie ma tego dużo, ale jakieś tam nowości z rzeczy wielkanocnych są. Także zapraszam tam. <laughs> Dobra kochani, jestem już na kanapie. Muszę troszeczkę dalej od Was siedzieć, bo tutaj mam na górze tą lampkę i żeby mi bardziej oświetlało twarz. Chciałam Wam pokazać, co udało mi się dorwać z tych rzeczy wielkanocnych. To Wam już pokazuję, słuchajcie. Wezmę w ogóle to wszystko, co kupiłam.
Troszkę poszeleszczę. Dobra, jestem. Byłam tak w Pepco, w Teddy, w Aldi i w Biedronce, ale tak, ale z Biedronki to już Wam pokazywałam te zakupy spożywcze, także powiem Wam tak, jeśli chodzi o Pepco, wielkie rozczarowanie, dlatego że myślałam, że po prostu nakupuję rzeczy. Pepco tak jak co roku zawsze z siatą wychodzę, a w ogóle puste półki, jakieś przebranżowienie, nic nie było. Tak, powiem Wam, że no byłam w szoku. Byłam w szoku, że totalne po prostu wyczesanie, nic tam nie było. Jedynie co jakieś wianuszki, ale to w ogóle mnie to, wiecie, nie interesowało, dlatego poszłam do Tediego i kupiłam w Tedim. Słuchajcie, to się nazywa... Gdzie tu jest? To się nazywa... Wiecie co? Szukam w ogóle nazwy jakiejś. <laughs> Jakiejkolwiek tego. Dekoracyjne jajka, powiedzmy. Słuchajcie, to jest właśnie taki komplecik, który kosztował 5 zł w Teddy. I tam były różne kolory, były odcienie różowego, zielonego, takie całkiem białe jakieś paski. A ja postanowiłam po prostu pójść w błękit i w szarość, dlatego że nie mam takich rzeczy, że mam w swoich zapasach jajka takie, wiecie, kolorowe, żółte, różowe, to mówię, kupię inne, żeby po prostu przełamać. Także kupiłam, tak jak widzicie, takie w kropeczki, tutaj jest napisane, słuchajcie, Happy Easter, tu są właśnie takie błękitne z paskami, szare ze złotym i tu jest jeszcze białego trochę. Także tak jak widzicie, takie jajeczka. Mam nadzieję, że je widzicie w tym świetle. No chyba tak. Taki zestaw kosztował tylko 5 zł, także jestem zadowolona, bo no robi robotę. Aha, no i te jajka są w kropki. <laughs> Także robi robotę, jest super. No i drugi zestaw jajek. To też w Teddy. 7 zł. One są chyba styropianowe z tego co widzę. I tutaj już jest różowy, niebieski, szary, różowy, niebieski, szary i żółty. I są niektóre mniejsze, niektóre większe. Także taki zestawik właśnie z białymi wstążeczkami. Tam w tym zestawie też są wstążki, takie widzieliście. I one są wszystkie do powieszenia. I ja mam taki trochę niecny plan i się zastanawiam, czy po <laughs> prostu coś takiego zrobić, żeby tą moją choinkę rozebrać z ozdób, zostawić tylko samo zielone drzewko Takie, wiecie, bez niczego i zostawić światełka i powiesić na tym te jajeczka. I zobaczę, jak to będzie wyglądało, czy wiocha, czy nie. Jeśli będzie trochę wiocha, to ogarnę sobie takie gałązki, tak jak mi właśnie koleżanka radziła, że gałązki, taki wazon i wtedy te jajka powiesić. To będzie może bardziej takie wielkanocne. Ale zobaczę jak na choince. No drzewko jak drzewko, wiecie. W lesie też macie sosny czy tam jodły, także takie jajeczka, no mega mi się ten zestaw podoba. Taki różnorodny i no nie mam takich rzeczy. I słuchajcie, już byłam taka podłamana, bo patrzyłam w ogóle, jeśli chcecie naprawdę dużo rzeczy kupić w Teddy i chcecie kupić właśnie przepiękne zające, przepiękne właśnie takie ceramiczne rzeczy, to wybierzcie właśnie Teddy, bo jest super. Naprawdę wybór jest tam przeogromny, przecudowne rzeczy, tylko po prostu ja niektóre rzeczy typu króliki ceramiczne to mam, ale jak nie macie, to was zachęcam, żebyście tam poszli. Ale chciałam właśnie wtedy znaleźć taki napis, który by się kojarzył z wiosną albo z Wielkanocą, taki, żeby sobie postawić na półce zamiast tego love, które mam drewniane. I właśnie wtedy tak nie za bardzo, bo były tam jakieś właśnie takie z króliczkami, z domkami, takie różowo-białe, ale mówię, to nie jest chyba to. Poszłam do Aldi, bo musiałam jeszcze kupić właśnie tam rzeczy ze spożywki i mówię, a zajrzę sobie na te kosze, może akurat. I słuchajcie, był ten napis i jak ja to zobaczyłam, to po prostu stwierdziłam, że ja bez tego nie wychodzę. Po prostu to mi się tak spodobało i kosztowało tylko 15 zł. Słuchajcie, to jest napis Easter, taki drewniany, z króliczkami. Tutaj macie właśnie takie drewniane, tu są pomalowane te literki na biało i są właśnie zajączki z ozdobami. I naprawdę wygląda to cudownie. No jestem po prostu przeszczęśliwa, że to mam, bo mega mi się to podoba. Napis i naprawdę, no jest sztos, jest sztos konkretny. Dajcie znać, czy po prostu Wam się też podoba. I będzie po prostu zamiast tego napisu love będzie ten. Na okres właśnie ten wiosenno-świąteczno-wielkanocny. Ale równie dobrze może też i do maja stać, bo nie widzę problemu, czemu miałby nie stać na półce. Także tylko 15 zł. Jajka to Wam mówiłam, w jakich cenach są, także naprawdę wydałam niewiele, a efekt jest po prostu bombowy. Efekt, no robi robotę po prostu ten napis, robi robotę. Nie wyciągam z folii, bo dopiero będę odpakowywać, jak będę sobie tutaj, wiecie, stroić na półce. Jak będę dekorować właśnie ten mój salon, to wtedy zrobię Wam osobny film, pokażę Wam te ozdoby, które już mam. Bo ostatnio właśnie na live'ie, będąc, jak już zostałyśmy same z Angeliką na live'ie i Was zachęcam do tego, żebyście wchodzili na te moje live'y. Tam no czasami się zdarza, że coś pokazuję, a to ozdobę, a to ten, różne rzeczy i też poruszamy bardzo fajne tematy, także jeśli macie ochotę, to Was zapraszam na mojego Instagrama.
Zwykle live'y tak są koło godziny 18, 19, zależy, wiecie, jak mam czas, jak się czuję i tak dalej, czasami później, jak jest weekend. No i słuchajcie, jak będę dekorować właśnie ten salon, to Wam pokażę, bo chciałam po prostu to wszystko przearanżować, a już myślę, że zbliżam się do tego, żeby choinkę rozebrać. Także moi kochani, już sobie przysiadłam na kanapie, jak to zwykle, i chciałam Wam jeszcze pokazać jedną rzecz, którą dorwałam w Teddy. Co prawda już zaraz za chwileczkę nie będzie trzeba nosić maseczek, bo już minister zdrowia powiedział, że już tam gdzieś to wycofują. Ale ja z racji tego, że jestem alergikiem i że zaraz zacznie się pylenie, które gdzieś tam w moim przypadku no jest konkretne i wiecie, trawy mnie uczulają i tak dalej. Postanowiłam, że jak będę wychodzić i będzie bardzo pyliło, to będę nosić maseczkę i potrzebowałam takiej materiałowej, bo te chirurgiczne, te takie, wiecie, z apteki, co są, nie wiem, czy po prostu mi nie zapychają tutaj, wiecie, brody i tak dalej, że nie robi się, wiecie, taki trądzik od maseczki. Zresztą widzicie, po prostu mam tutaj zmiany i tak dalej, więc mówię, dobra, to kupię może materiałową i kupiłam sobie taką najprostszą, najprostszą na świecie w Teddy za 5 zł, 100% bawełna. Mi się wydaje, że lepiej przepuszcza bawełna niż jakaś taka, wiecie, sztywny jakiś materiał taki inny. Także no taką se kupiłam po prostu na te pyłki i zobaczymy, jak się sprawdzi. Potrzebowałam taką, wiecie, może ktoś napisać, że głupio robię, że po co to nosi, że bla bla bla, milion teorii, ale ja wiem, że mi to pomaga, że po prostu jak jest pylenie, to mi się lepiej oddycha, mniej mam załzawione oczy, mniej kicham i czy komuś się to podoba, czy nie, no to po prostu tak będę robić, bo mi to daje ulgę. Jak jest ten okres wiosenny, ja naprawdę powiem Wam, że mam po prostu taką alergię, że naprawdę. No akurat tak mi się przytrafiło, że trawy, mam alergię po prostu na trawy, które pylą od chyba końcówki marca do samego chyba października, końca października. Także całe lato non stop, a tak naprawdę wiecie, niektóre drzewa rosną w jednym miejscu, w innym nie rosną, a trawy no to macie po prostu wszędzie, wszędzie macie te trawy, także no postanowiłam, taka jest, wiecie, moja decyzja, żeby nosić czasami. Na razie po dworze staram się spacerować normalnie, ale jak już zacznie to się konkretnie, wiecie, zazieleni, no to będzie mi leciało z nosa katar, więc no po co mam się męczyć, także kupiłam, jestem zadowolona bardzo z tych, o tu lepiej widać, słuchajcie, tu lepsze światło jest z tych jajeczek, bo naprawdę, no taki bardziej neutralny kolory i naprawdę No bardziej mi to odpowiada niż te, wiecie, takie krzykliwe bardziej. Tutaj może są bardziej takie, ale też takie pastele łagodne. No poszłam bardziej w łagodną kolorystykę i jestem jak najbardziej zadowolona z tego. To jest chyba zafarbowany styropian, mi się wydaje, także super. W ogóle otworzyli mi tutaj piekarnię, cukiernię. I zobaczcie, jakie fajne ciacha są w środku. Jakie fajne serniczki i tak dalej. Więc normalnie robią smaka, że hej. <laughs> Zobaczymy, jak tam pójdę, czy faktycznie będzie to warte swojej ceny. Zresztą wiecie, no ja jestem alergikiem, więc no nie wiem co to. Aha, zapomniałam wam powiedzieć o jeszcze jednej rzeczy, bo kupiłam sobie w Pepco koszulkę. Zapomniałam wam ją pokazać, po prostu hit nad hity. Pokażę wam tak tą koszulkę, bo nie mam po prostu teraz <laughs> jak wam inaczej je pokazać. I tutaj są bohaterowie z Looney Tunes. I tutaj macie tego Sylwestra. Tutaj macie, nie pamiętam jak on się nazywał, ale to też był taki trochę czarny charakter. To macie napisane That's all folks, bo oni tak zawsze na koniec mówili. I tutaj jest, jak on się nazywał, Diabeł Tasmański. A tutaj jest ten kaczor Daffy chyba. I oni są wszyscy właśnie na tej koszulce. No tak mi się to podoba, słuchajcie. Tak to fajnie wygląda, że musiałam ją mieć. Kosztowała, słuchajcie, już patrzę, 20 zł na licencji oczywiście. Także jestem przeszczęśliwa, że ją mam, bo jest cudowna, cudowna, zwłaszcza ten kaczor na dole. Także powiem, wszystko chyba ze mnie nie wyrośnie. I tak, kochani. Tak jak widzicie, czasami lubię takie dziecinne rzeczy, ale one mi się podobają, one mi sprawiają, wiecie, radość. Jak idzie wiosna, to ja sobie zawsze lubię po prostu jakieś fajne spodnie założyć, do tego taką wesołą koszulkę i jestem zadowolona i szczęśliwa. Także zostało mi jeszcze kupić tylko krótkie spodenki i jakieś sportowe buty. Może mi się uda jakieś Nike na promocji wyrwać, a jak nie, to kupię normalne buty. No i już będę przygotowana na wiosnę, także jestem zadowolona, moi drodzy, z tego faktu. I dajcie znać, czy Wam się podoba ta koszulka i czy podobają Wam się te ozdoby. I ja już będę powoli kończyć tego vloga. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Ściskam Was ciepło. Zapraszam oczywiście jak zwykle do innych moich filmów, do subskrypcji, do dawania łapek i widzimy się w kolejnym. Pa, pa!